I prosimy pana wójta, gospodarza naszej gminy, o odebranie chlebka wypieczonego z tegorocznych zbiorów. Proszę, panie sołtysie.
Panie, Panie wójcie, gospodarzu naszej gminy, przyjmij od nas ten chleb wypieczony z ziaren tegorocznych zbóż, będącym efektem pracy trudu polskiego rolnika. Chleb to szczególny symbol urodzaju, dostatku, szacunku i oddania. To element naszej wdzięczności, gościnności i dzielenia się z drugim człowiekiem. Gospodaruj nim, panie wójcie, tak, aby go nigdy nie zabrakło w naszej gminie, a podejmowane decyzje sprawowały równomierny rozwój wszystkich miejscowości.
Ja dziękuję serdecznie za ten piękny bochenek chleba i będę starał się tak go dzielić najsprawiedliwiej, jak tylko potrafię. A teraz poproszę gospodarzy tutaj tej miejscowości, żeby mi pomogli go rozkroić, by można było poczęstować uczestników dzisiejszych dożynek.
Poprosimy o podzielenie chlebka. Ja za chwileczkę już poproszę tutaj do nas pana Zbigniewa Tymułę. Poproszę o zabranie głosu.